Dzień dobry, kochani. Ja się nazywam Rafał Kłosiński i mieszkam w Białymstoku. Mieszkam na osiedlu Białostoczek. I razem dzisiaj z grupą przyjaciół przyszliśmy tutaj w samo centrum, aby głosić wam Ewangelię o Jezusie Chrystusie. Kochani, pewnie każdy z was myśli osobno o swoim życiu, czy jest dobre, czy jest złe. Prawda jest taka, że ilokrotnie rozmawiam z ludźmi, to praktycznie nikt z was, nikt z państwa nie ma pewności zbawienia. I często jest tak, że mówicie, ja nie wiem, gdzie ja pójdę po śmierci. Może do czyśćca. I kochani, chcemy wam dzisiaj powiedzieć o ratunku, który jest w Jezusie Chrystusie. Ale zanim Jezus Chrystus przyszedł na ten świat, było ogłoszone prawo mojżeszowe. W tym prawie część grzechów dało się przebłagać i mogły zostać odpuszczone. Ale były takie grzechy, za które nie było przebaczenia. W Jezusie Chrystusie każdy grzech masz przebaczony. Nie przesłyszałeś się, masz przebaczony. Jest napisane, że nasz list dłużny jest wymazany. Dzisiaj jedyny grzech, jedyny sposób, aby nie zostać zbawionym, to jest odrzucić to, co Jezus Chrystus zrobił 2000 lat temu, co już się dokonało. Dlaczego przywołałem tutaj prawo mojżeszowe? Kochani, bo bardzo wielu z nas, jak nie wszyscy, wartościujemy sobie karę i winę. I prawda jest taka, że w sądzie za jeden paragraf otrzymasz grzywnę, za drugi paragraf otrzymasz 2 miesiące więzienia, a za inny paragraf otrzymasz 25 lat więzienia. I te grzechy są bardzo zmyślnie podzielone na lekkie, średnie i ciężkie. Jest każdy kaliber grzechu.
I wielokrotnie może myślisz sobie, że jeżeli nikogo nie zabiłeś, jeżeli nikogo nie zgwałciłeś, jeżeli nie zabiłeś matki ciężarnej z dzieckiem w brzuchu, to to, że się gniewałeś na kogoś, to, że w twoim sercu jest zazdrość albo zawiść, to to nic nie znaczy. Chcę ci powiedzieć, że Biblia mówi, że tylko jeden grzech oddziela nas od Boga. I jeżeli będziesz szczery sam ze sobą, to zgodzisz się, że zdarzyło się tak, że chociaż raz powiedziałeś w swoim życiu kłamstwo, albo chociaż raz wziąłeś nie swoją rzecz, nawet jeżeli był to tylko długopis z nie twojego biurka. Kochani, nie chcę wam powiedzieć, w jakim beznadziejnym stanie jesteście, a prawda jest taka, że grzech czyni beznadziejność w naszym życiu, ale chcę wam powiedzieć, że jest na to ratunek. Chcę wam powiedzieć, że każdy grzech, czy to, że popatrzyłeś z pożądliwością na drugiego człowieka, czy to, że okłamałeś, czy to, że zabiłeś, czy to, że po prostu się gniewałeś, jest na to ratunek. Czym jest ten ratunek? Wiecie, bo większość religii mówi wam, że macie się starać. Macie się starać być dobrymi ludźmi, żyć w miarę moralnie. Za dobre rzeczy macie nagrodę, a za złe poniesiecie konsekwencje. A tylko chrześcijaństwo mówi ci zupełnie co innego. Wiecie, wolą Boga nigdy nie było to, aby człowiek poznał różnicę między dobrem i złem. Bóg, kiedy stworzył człowieka, powiedział: możesz robić wszystko, wszystko ci wolno, ale nie wolno ci jeść z drzewa poznania dobra i zła. Bóg wiedział, że jeżeli człowiek wejdzie w mentalność dobra i zła, na pewno umrze. Wiecie, Jezus Chrystus, ten, który Kościół powiesił na drewnianych krzyżach w ciemnych, zimnych pomieszczeniach, ten Chrystus jest zmartwychwstały. On żyje. On żyje i mam na to dowody. Tak, tak, mam na to dowody.
Razem z moją żoną uzdrawiamy ludzi. Moja żona jest lekarzem, ale nie chodzimy do lekarza. Nie potrzebujemy. Jeżeli coś się dzieje nam albo naszym dzieciom, kładziemy nasze ręce i choroba odchodzi. Powiedziałem wam, że mieszkam na Białostoczku. Jakiś czas temu jeden z moich sąsiadów wszedł wprost pod nadjeżdżający samochód. I kiedy usłyszałem to łupnięcie, a to było już późno wieczorem, wyjrzałem przez okno i zobaczyłem, jak człowiek leży plackiem na ulicy. Przód samochodu jest totalnie rozbity, a on się nie rusza. Więc zbudziłem moją żonę, ona już wtedy spała. Powiedziałem: Patrycja, wstawaj, trzeba ratować człowieka. Wybiegliśmy i zacząłem pytać, co się stało, czy on żyje. Zapytali, czy umiem wykonywać sztuczne oddychanie. I wiecie, wiedziałem, że sam fizycznie nie jestem w stanie mu pomóc. Więc pomodliłem się za tego człowieka i powiedziałem: w imieniu Jezus, ja teraz czynię, że wszystko, co było uszkodzone, czynię zdrowym. Wstań! I ten człowiek otworzył oczy, chociaż nie było z nim żadnego kontaktu. Otworzył swoje oczy. Zapytałem jego kolegę, jak on ma na imię. Powiedzieli mi, zapytałem: Robert, czy coś cię boli? On się tylko uśmiechnął i powiedział: nie, nic mnie nie boli. Wstał natychmiast. Został natychmiast uzdrowiony. Moja sąsiadka, która mieszka 2 bloki dalej, została uzdrowiona z raka piersi. Miała przerzuty do płuc. Jeżeli kiedykolwiek słyszałeś, czym są przerzuty do płuc, to wiesz, że to jest wyrok dla człowieka. Ten Bóg, który powiedział: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszystkim ludziom, powiedział też: będziecie uzdrawiać wszelkie choroby, będziecie wypędzać demony. I to właśnie robimy. Och, jakie to dziwne jest dzisiaj, kiedy widzi się grupę ewangelizacyjną, która mówi o żywym Jezusie.
Bardzo łatwo jest porozmawiać sobie o Putinie, o Ukrainie, o Lewandowskim, o chwytliwych tematach, o tym, co tam u ciebie. Ale jeżeli słyszysz Ewangelię o Jezusie Chrystusie, o ratunku z grzechów, z każdego twojego grzechu, jeszcze raz powtarzam, nie ma znaczenia, czy zabiłeś, czy się gniewałeś. Grzech jest grzechem i oddziela cię od Boga. Jeżeli dzisiaj nic z tym nie zrobisz, to wiedz, że będziesz tłumaczył się przed Bogiem. Sam Bóg zapyta cię, co zrobiłeś z tymi słowami? Co zrobiłeś z tym poselstwem, które było głoszone tutaj, na rynku w Białymstoku? Chcę cię dzisiaj zachęcić, żebyś przestał się starać być dobrym człowiekiem, żyjącym moralnie, ale żebyś zawierzył Jezusowi, żebyś zawierzył, że zbawienie jest w Jezusie Chrystusie. Kochani, ludzie byli w stanie nawet wymyśleć coś, co ma za zadanie obejść jedyny ratunek, który jest dla człowieka. Ludzie wymyślili sobie jakieś systemy kar i nagród, jakieś systemy przejściowe, jakieś czyśćce, jakieś dziwne rzeczy. Ale chcę ci dzisiaj powiedzieć, że nie ma innego ratunku niż Jezus Chrystus. Co z tym zrobisz? Bóg powiedział, oto kładę przed tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierz życie, abyś żył. Wiecie, Bóg nie jest gwałcicielem. Bóg nikogo nie przymusi do tego, żebyś kochał. W miłości można zrobić wiele rzeczy, ale nie przymusić kogoś, żeby kochał drugą osobę. I tak samo jest z Bogiem. Nie jestem w stanie przekonać cię swoimi słowami do Jezusa Chrystusa. Ale jeżeli cokolwiek znaczy dla ciebie to poselstwo, które słyszysz, zrób coś z tym. Wróć do domu i przyznaj, że Jezus Chrystus umarł za każdy twój grzech. Przyznaj to. Powiedz to na głos. Powiedz: Panie Jezu, ja nie chcę się już dłużej spinać. Ja nie chcę udawać. Nie chcę chodzić do spowiedzi, która nic nie daje. Te grzechy nadal wracają.
Wierzę, że zmarłeś i zmartwychwstałeś za mnie i za mój grzech. Jeżeli cokolwiek to dla ciebie dzisiaj znaczy, zrób coś z tym. Zapraszam cię też, jeżeli tylko chcesz, podejdź do nas, porozmawiamy, powiemy wam troszeczkę więcej. Jeżeli czegoś nie rozumiesz, jeżeli masz wątpliwości, to zapraszam ciebie. Przyjdź i porozmawiajmy. Jesteśmy tutaj jeszcze mniej więcej godzinę. Jesteśmy tutaj dla was. Zapraszamy.